Witam Was wszystkich na moim kanale. Mam na imię Kinga. Chciałam Wam pokazać, jak gotuję zupę indyjską. Będą nam potrzebne produkty takie jak pół kalafiora, średniego kalafiora, trzy cztery ziemniaki, miseczka groszku zielonego, może być mrożony, może być normalny, trzy cztery marchewki, półtorej cebuli, jeden pomidor, sześć ząbków czosnku, dwa chili zielone, taki kawałek imbiru, oczywiście olej, kumin, sól, haldi indyjska, chili, koriandra. Teraz wkładam do miksera imbir. Może też być pokrojony, nie ma problemu. Czosnek, chili i miksujemy. Zmiksowałam tutaj imbir, chili, może być też pokrojony. Teraz będę miksowała cebulę, półtorej cebuli, jednego pomidora, jednego pomidora. Zmiksowane, zmiksowałam teraz cebulę, pomidora.
Teraz rozgrzewamy garnek. Nalewamy olej. sześć łyżek oleju. Może być też pięć, nie ma problemu. Czekamy, jak olej się rozgrzeje. Wcześniej dajemy. Na rozgrzany olej, na rozgrzany olej dajemy imbir, chili. Mieszamy. Troszeczkę się zarumieni. Musimy chwilkę poczekać. Teraz dajemy łyżeczkę kuminu. Mieszamy. Robimy tak, żeby się nie przypaliło. Teraz dajemy pomidora, cebulę razem. Możemy też dodać troszeczkę więcej oleju. Trzy łyżki. Pomieszamy. Też się troszeczkę zarumieni, tak żeby się nie przypaliło. Z pięć minut tak mieszamy. To Teraz dodajemy kalafior. Trochę przemieszamy. Ziemniaki. Marchewkę. Mieszamy, żeby się wszystko połączyło. Mieszamy palnik, żeby nie był na full. Teraz dajemy łyżeczkę soli, może być półtorej, nie ma problemu, jak to woli. Taką czubatą łyżeczkę haldi, pół łyżeczki chili. Teraz mieszamy wszystko. Wszystkie składniki się zmieszały. Teraz dodamy trochę wody. Mieszamy. Wszystkie składniki się zmieszały. Dobrze.
Na zmniejszonym palniku, żeby się to dobrze zrobiło, i przykrywamy pokrywką. I co jakiś czas mieszamy, żeby się nie przypaliło, tak? Tak po trzech minutach przemieszamy. Znowu przykryjemy. Teraz przemieszamy. Znowu, żeby się nie przypaliło. Tak co dwie, trzy. Kroimy koriandrę. Przemieszamy. Musi się gotować, dopóki warzywa nie będą miękkie, a jeszcze są twarde. Przykrywamy. Teraz możemy dodać groszek. Chwilę pomieszamy jeszcze. Możemy dodać troszeczkę mniej nawet groszku, jak to woli, tak? Ja troszeczkę mniej dodam. Przemieszamy. Teraz otworzymy. Zobaczymy, czy wszystkie warzywa się ugotowały. Są miękkie. Możemy teraz dodać koriandrę. Jak to woli, może być dużo, może być mało, jak to woli. Ja na przykład lubię dużo. Przemieszamy. I wyłączamy palnik, już nic nie gotujemy.
Włączyliśmy palnik, już nie musimy gotować. Warzywa są miękkie. Dziękuję, że obejrzałeś mój kanał. Mam nadzieję, że spróbujesz ugotować to samo co ja i Ci będzie smakowało. Jeśli Ci się podobało, to proszę o łapkę w górę i subskrybuj. Dziękuję.